Hej, hej, siemanko, witam was bardzo serdecznie i dzisiaj będziemy wrednym kotkiem, który niekoniecznie chce być grzeczny, gdy jest sam w domu. My jesteśmy kotkiem, to jest nasz teren działań, że tak powiem, i wszystkie rzeczy, które są na jakichś półkach różnych, w ogóle konstelacje różne mają znaleźć się na podłodze i mamy to zrobić jak to możliwe, jak najczasie, <laughs> chciałem powiedzieć najwolniejszym, jak najkrótszym czasie. Postaram się, aby wszystko znalazło się na podłodze. Mamy tutaj dokładnie nie wiem, czy rzeczy, które mamy zwalić, czy rzeczy, które już zostały zwalone. Chyba rzeczy, które mamy zwalić, tak mi się wydaje. I my mamy po prostu te rzeczy w tempie natychmiastowym pozbyć się ich. Także ja bez owijania w bawełnę postaram się to wszystko właśnie zlokautować. Dobra, tam poszła doniczka, ale to chyba jednak nie ta, bo ona nam... O, proszę, tutaj jeszcze coś mamy. O, proszę, dobra. O, proszę, tu jeszcze na łóżku mamy. Uuu, dużo nazwalało się. Okej, słuchajcie. Mamy minutę, półtorej minuty, ponad troszeczkę, już mamy taką całą półtorej minuty. Dobra, okej, słuchajcie. Najpierw zajmiemy się tym po prostu zwalaniem. Sorry, że mówię tak szybko, ale ja po prostu jestem tutaj narwany. Gdybym teraz mógł rapować, to bym na pewno rapował, ale jednak nie mam na to ochoty. O kurde, przez moment nawijałem chyba normalnie szybciej jak Eminem. Dobra, mamy jeszcze tutaj jakieś różne rzeczy dziwne. Czemu doniczki nie znikają? Doniczki powinny zniknąć. One były już tutaj na liście po mojej prawej stronie. Dlaczego one nie znikają? O, teraz zniknęły. O, krzesło. O, dobra, gramy w Minecraft. Dobra, słuchajcie. Tutaj widzę jakieś płyty, komp. Szkoda w sumie kompa rozwalać, ale możemy go jakoś tutaj... Możemy coś z nim zrobić, tak? W końcu... Lol, nie mogę wskoczyć. Musimy zrobić coś z tym kompem, gdyż nie chce mi na nim chodzić Minecraft, tak? Pozbędziemy się tego komputera, kupimy sobie nowy komputer, który będzie miał super kartę graficzną, który będzie najlepszy. Tak, płytę zwalamy, płyta też nam nie jest potrzebna. Dobra, słuchajcie, mamy 30 sekund, nie wiem, co zdążymy z tym zrobić, ale mam nadzieję, że jeszcze uda mi się zwalić ten piękny oto telewizor, tak. Jej. Dobra, super, super, super. To jakieś patyczki do, nie wiem, do jedzenia sushi. Sushi nie lubię, nie lubię sushi, wolę pizzę, tak, wszystko, paszą mi wąt, tak, to też, gry, nie, gry, nie chcę wywalać gier, ale w sumie, dobra, skoro trzeba, to trzeba, mus to mus, kurczę, 15 sekund, wątpię, że uda mi się zdążyć, kurczę, kurczaki, dobra, jeszcze tutaj mamy coś, tutaj coś mamy, tak, mamy wieszaki, mamy doniczki, czy uda mi się zwalić? Uwaga, jeszcze tylko troszkę, jeszcze tylko troszkę, buty, buty, a cash buty. A niestety chyba mi się nie uda, chociaż time up, no niestety. Zagramy drugi raz w drugiej lokacji, może nam się uda.
To w sumie chyba wygląda tak samo. Nie, to nie jest to samo, to jest co innego, inna sypialnia, a więc dobrze, możemy tutaj zacząć się jakby już bardziej wiedzieć, o co chodzi z tym rozwalaniem. Musimy teraz zwalać rzeczy tak po prostu z dupy. Mamy łatwiej, nie musimy zwalać tych z listy, a ja tu się prawie zapowietrzyłem, ale to nic, jadę dalej. Staram się to zrobić jak najszybciej po prostu. Doniczka bęc, doniczki nie chcemy. Spadłem, nieważne gdzie. O, proszę, drapaczek, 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 nie wiem po co jest potrzebny. Też, a kysz drapaczkiem, drapaczek jest nam nie jest potrzebny. Gry wideo, gry wideo, zwalamy. To jest nam niepotrzebne. Chcę tam wskoczyć, chcę tam wskoczyć. Zwalać konsolę do gier to grzech. Ale w sumie teraz też jesteśmy w grze. Tak więc konsola na szczęście była ubezpieczona. Także <laughs> ubezpieczenie od kota, tak? Wszystko było ubezpieczone, wszystko możemy sobie, jakieś ludziki, żołnierzyki, nie wiem, to są jakieś fetysze chyba, tak mi się <laughs> Jakieś fetysze. A ty co się śmiejesz? Coś nie pozwoliłem ci śmiać? Get the fuck out. Dobra, dobra, słuchajcie, mamy tutaj jeszcze kolekcję Elvisa Presleya. Elvisa nie chcemy, teraz słuchamy Eminema, tak. Teraz czasy się zmieniły. Król, nie wiem czego on tam, roku czy popa, sorki, fani, nie znam się. Nie mam zamiaru go słuchać. Zaliczyłem combo, nie wiem czego, ale jakieś combo zaliczyłem. O Boże, więcej konsol do gier, jakbym miał dwie, to jedną bym sprzedał, tak. Byłby hajs na coś, nie wiem na co. Dobra, słuchajcie, postaram się wejść na tą półkę, jako że jestem niegrzecznym kotkiem i lubię wchodzić w wysokie miejsca. Dobra, słuchajcie, teraz może nam się udać, gdyż mamy... O! Coś osiągnęliśmy, mamy jakiś full chyba tego wszystkiego. Teraz jedziemy chyba jeszcze na dodatkowe pointsy, tak, to są dodatkowe pointsy, tak mi się zdaje. Doniczka się zbagowała, ale to nic. My mamy jeszcze pełne 40 sekund i wypełniliśmy swój tak jakby limit, który musieliśmy tutaj zapełnić. A ja teraz idę wskoczyć na tą oto półeczkę, gdyż bardzo nie podoba mi się, co się dzieje tutaj, co ta pani, która tutaj ze mną mieszkała, zrobiła po prostu. Zobaczcie, butelki kosmetyki, nie, ja się na to nie godzę. Ja się na to nie godzę, ja postaram się wszystko to jakoś sprowadzić do kociej normy. Tak, kocia norma wygląda właśnie tak. Wszystko na podłogę, tak. Wszystko na podłogę, dokładnie. A co ta pani se myśli? Niech se nie myśli. O proszę, jaki robimy ładny burdel. Jaki ładny burdel robimy. Mamy buty, to jeszcze możemy jej kleksa w buty postawić. Zdążymy kleksa w buty postawić? Dobrze, dziękuję wam bardzo za uwagę. Ten krótki